Hello ziomeczki, witajcie w kolejnym poradniku. Dzisiaj będziemy przerabiać sobie Smitha. Kolejny grind, bardziej już techniczny. Tak to wygląda. Wskakujemy przodem, a dupa, tylne koło leci po murku. Naukę najlepiej dobrze jest zacząć na jakimś niskim murku. Nie róbcie tego na rurkach, bo to jest raczej zbyt trudne. To nie wiem, czy ktoś by chciał zaczynać naukę tego na rurze. My tutaj mamy taki niziutki murek. Standardowa zasada jak wszędzie, czyli przy grindach, czyli oczywiście dobry wosk. Jeśli nie macie nawoskowanego murka, przynajmniej nawoskujcie sobie peg. Najeżdżacie jak na każdy grind. Tak coś można powiedzieć tak jak na 50-50, czyli jak do double pega. Z tą różnicą, że gdy wsadzacie przód, musicie zarzucić jakby whipa tyłem. Tylko nie takiego moto whipa, jak uczył was Sensei Andrew, bo to by była jakaś wiksa z rotacją. Dużo ludzi na przykład robi to z hopa. Robią zwykłego bunny hopa, ale tu dorzucają taki mini hopik, mini rotację taką i wtedy udaje im się wskoczyć. Można też robić, jeśli będzie wam oczywiście łatwiej, z takim wkładanym smithem, czyli tył i przód. Balans na smithie jest chyba najtrudniejszą opcją ze wszystkich możliwych grindów. Często jest tak, że slajda robicie dość krótkiego i od razu wam schodzi tyłek. Często można zauważyć na filmach osoby, które chcą na przykład daleko, daleko jakoś przegrindować, to na przykład podrzucają sobie dupę, żeby ona nie spadała, tak? Za jakiś czas jak już się dochodzi do murka, to ją odrzucają, ale to jest słabe. Ważne tutaj w przypadku balansu jest to, aby się wychylać. Jeśli będziecie się odchylać od murka, no to zwyczajnie będziecie zmierzać ku zeskoczeniu. Jednak jeśli będziecie przechylać się w stronę wewnętrzną murka, na pewno będziecie łatwiej utrzymać balans, ale musicie uważać, aby ten odchył nie spowodował wam takiego kąta tutaj, bo wtedy no, ten grind będzie nieudany. Wetnie was, tutaj zaczniecie orać i elo. Protip do sklejenia tego może być taki, abyście spróbowali zrobić to tak jakby zwykłego double pega. Z tym, że bardziej przychylicie się na przód i wciągniecie tyłek w bok. Jeśli chodzi o samo zejście, klasyczne, tak jak przy wszystkich grindach, możecie zejść podrywając przód, przy prędkości oczywiście zniesie was manualem, ale to może być trudne, ponieważ trzeba to zrobić takiego jakby wybicia się z przodu, grindując, i wtedy na tył i podrywając przód. Do tego możecie nie mieć siły, dlatego ja często preferuję takie lightowe, stylowe zejście na przednim pegu. Przechylacie się na przód, wypychacie tyłek w bok I zjeżdżacie.
Nope.
Właśnie jak za bardzo się pochylicie, tak o na murek, to będzie was ścinać tą końcówką pega i niestety nie zrobicie nic. To jest kolejny błąd. Jeśli źle się wybijacie, nie czujecie wskoku, traficie oponą, a potem ona wam się zsunie, najprawdopodobniej zahaczycie pegiem. Także musicie wyczuć tą wbitkę, ponieważ ja tutaj przestrzeliłem ewidentnie wskok, no i poszła najpierw opona. To może być też jeden z częstych błędów. Wtedy najprawdopodobniej będziecie po prostu zbyt mocno podrywać rower i wtedy obydwoma kołami traficie na murek, a nie na pegi. Teraz byłem za bardzo przechylony do zewnętrznej strony i od razu mnie zrzuciło. Trzeba złapać balans idealnie na środku grinda. Smitha można spokojnie łączyć z innymi grindami, dorzucać do niego rotację, robić go tyłem. Można inne sztuczki też z niego sypać. Na pewno jest to jeden z ładniejszych i ciekawszych podstawowych grindów. To był Smith. Piszcie komentarze, jakie chcielibyście zobaczyć kolejne sztuczki. My na pewno dla Was je nagramy. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcji. Elo!
Yeah. Same shit, just a different yeah. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.